Witajcie moi drodzy widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam na drugi odcinek w naszej serii w grze Punch Club 2. Skończyliśmy tutaj na tej siłowni, musimy się zapisać tutaj do tej ligi tak naprawdę. Proszę bardzo, to lista wszystkich zawodników tej ligi, tutaj jesteśmy my, takim bezimiennym graczem jesteśmy. Zobaczmy. 11 wściekłych mężczyzn i kobiet gotowych skopać ci tyłek, mordę i różne inne <laughs> części ciała. No, poczucie humoru mają. Popatrzmy, kto będzie dziś z tobą walczył. Walki, jakiś gracz JD. Oto walka, którą masz zaplanowaną. Twój przeciwnik wygląda na twardego gościa, przyjrzyjmy mu się. Okej. Oto jego atrybuty i plan walki. Okej, czyli możemy zobaczyć jego umiejętności, czego to używa. Używa tylko tych zwykłych ciosów rękami. Okej. Właściwie to jest dosyć słaby. Skąd on się tutaj wziął? No my też jesteśmy jeszcze słabi, więc chyba jest okej. Może jest tu tylko w ramach samouczka. Dobra, zapiszmy się na walkę. Zazwyczaj trzeba zapisywać się z wyprzedzeniem, ale dzisiejsza walka jest wyjątkiem. No dobra, wejdźmy, zobaczmy. Dobra decyzja. Wiedziałem, że masz w sobie to coś. Pokaż, co potrafisz. Okej. Wchodzimy. Walki ligowe odbywają się w konkretne dni. W te dni jest wyznaczony konkretny okres czasu, kiedy można walczyć. W lidze Silvera jest to okres między 8 a 22. Okej. To ile zostało czasu jest napisane tutaj. Aha, czyli tutaj mamy czas, ile zostało do walki. Pamiętaj, jeśli nie zdążysz na swoją walkę, zostanie to potraktowane jako porażka. Okej, dobrze wiedzieć. Czas na twoją pierwszą walkę ligową. Rozszarp go, tygrysie. No dobra, moi drodzy, zaczynamy tutaj pierwszą walkę. Nasz przeciwnik na pewno ma więcej wytrzymałości i więcej zdrowia, okej. Tutaj mamy tą inicjatywę, inicjatywa zależy od zwinności, aha, okej. Energia, zdrowie, tutaj mamy siła, zwinność i wytrzymałość. Każdy z tych atrybutów wpływa na coś. Tutaj widzimy, że siła wpływa na zdrowie i chyba siłę uderzenia i zużycie energii podczas walki, więc im jest się silniejszym, tym więcej zużywa się energii na te rzeczy. Dobra, tutaj nie mamy nic takiego. Mamy ręce, noga, ręce, okej. No dobra. Myślę, że możemy zacząć pojedynek, moi drodzy. Zobaczmy. To, co ja zauważyłem, to zobaczcie, że nie ma takiego przyspieszenia, bo w pierwszej części można było przyspieszyć pojedynek dwukrotnie albo czterokrotnie. Ale też tutaj jest poprawiona ta... Poprawiona jest ogólnie całość walki. Lepiej to wygląda, zdecydowanie lepiej niż w części pierwszej. Pierwsza runda się skończyła. Z tego co widzę, to wygrywamy. Przejdźmy sobie do drugiej.
I zobaczmy. Albo ładnie lewy prosty i tutaj te kopnięcie. O, lewy prosty i znowu kopnięcie. No to jest jakimiś wirtuozami nie jesteśmy jeszcze. Ale nie walimy tylko pięściami jak nasz przeciwnik, tylko łączymy te ciosy proste z tymi kopnięciami. Okej. Kolejna runda. No, ładnie tutaj trafiłem. Oj. Wyrównany pojedynek, ale chyba będziemy, tak jest, wygrywamy. Wygrywamy pierwszą walkę w tej lidze. Zobaczcie, tutaj dostaliśmy awans. To też jest jedna z nowych rzeczy, którego nie było w części pierwszej. Tutaj te ciosy, których używamy, z tego co widzicie, ten paseczek tutaj się ładuje i chyba później, tak mi się wydaje, że te ciosy jakby są mocniejsze, zadają większe obrażenia. Tutaj mamy jakieś punkty, nie wiem co to jest jeszcze. Taka buźka uśmiechnięta, to chyba jest dobry humor albo coś. Okej, świetna robota, to był doskonały początek. Rany, moja babcia walczy lepiej niż ty. I tak jak ją, ciebie też spotka tragiczny koniec. I pogarda. No jakiś typ niemiły się trafił. Weź tego batona proteinowego, chłopcze. Przywróci ci trochę zdrowia i energii. Możesz kupić ich więcej u naszego robota. A, i nie zapomnij o pieniądzach. Żyjemy w kapitalistycznym świecie. A ty już mi wisisz dolara. Za co? Spokojnie, żartuję. <laughs> W sumie to nie żartuję. No dobra, żartuję. Szkoda, że się nie widziałeś. Do zobaczenia, nowy. Hej, to była świetna walka. I dostałeś za nią kilka punktów dobrego człowieka. No to te punkty dobrego człowieka to, moi drodzy, powiem wam, że niezłą jazdę tu mają. Teraz już wiesz, jak się stać dobrym człowiekiem. Dzięki tym punktom możesz odblokować nowe umiejętności walki. Aha, czyli to też punkty walki się odblokują. Co my tu mamy? Okej. Tu pięść. Nie masz jeszcze żadnych umiejętności obronnych. Wybierzmy jakąś. Okej. Tutaj tak, unik i blok. Czekajcie, jeśli skutecznie unikniesz ataku, nie otrzymasz żadnych obrażeń. Tutaj zabiera 1 i chyba jest 80% szans na unik, a na zablokowanie jest 40. Nie wiem, jak to czytać. Ja chyba wezmę ten unik, wiecie? Kupimy sobie ten unik i sobie tak tam po prostu wsadzimy. Tutaj chyba jest, o właśnie. Tutaj mogę sobie użyć tego uniku. A mogę go dwa razy użyć? A mogę. Okej, no dobra, zobaczymy, czy tak to będzie ok. No i tak, co mamy dalej? Mamy dwa miejsca. Mamy wysypisko śmieci i mamy farmę Bobo. Myślę, że tutaj pójdziemy na to wysypisko, bo jest bliżej. I zobaczymy, co tutaj będzie. Halo, jest tu kto? Stać, kto idzie? Potrzebuję części, by naprawić mój sprzęt do ćwiczeń. Słyszysz, Dynamo? Dynamo? Mamy klienta. On mi się nie podoba, wygląda na podstępnego warenika. Nie mam pojęcia, co to znaczy warenik. Jestem zwykłym, ciężko pracującym człowiekiem. Możliwe, zapłać za swoje zakupy i się zmywaj. No, mili, mili są.
Okej, kup, wyjdź. Co on tu ma? Aha, tu można kupować części do ćwiczeń, aha. Daje wzmocnienie trans bojowy. Aha, nie wiem, co to jest TM. Jakiś punkt M tu się płaci. Okej, dobra. Czyli tu u niego można kupić takie rzeczy. I teraz tak, jak mogę was przekonać, że jestem w porządku? Co sądzisz, moja kiska? Nazwij mnie tak jeszcze raz, a obudzisz się z głową między kolanami. To mi podsuwa pewien pomysł. Najlepszym sposobem na udowodnienie, że jesteś równy gość, to coś wygiąć. Jeśli to propozycja pracy, to chętnie ją przyjmę. Świetnie, zabierzmy się za to. Okej, czyli tutaj możemy sobie rozpocząć pracę, zobaczcie. A mamy ten perk. Czekajcie, gdzie to było? No właśnie, mamy ten... Zwiększa skuteczność w pracy, więc tutaj powinniśmy być bardziej skuteczni. 32 dolary dniówki mamy. Zobaczymy. Okej. 32 dolary na plus. Tam chyba jedna kaseta 100 dolarów kosztowała, nie? U tego, w tym sklepie od tego gościa. Okej. Hej, przodowniku pracy, wracaj do domu i odpocznij trochę. W ciągu dnia pracują tu roboty. Ale nie jestem jeszcze zmęczony. Powiedziałem, żebyś wracał do domu, takie są zasady. Koniec dyskusji. Okej, z tym się nie dogadamy. A co ta pani co ma do powiedzenia? Co jest? Nawet nie myśl o tym, by do mnie zarywać. Co jest? Okej, czyli z nią tutaj nic nie załatwimy. Zobaczmy. Jeszcze bym się tutaj udał. Na tą farmę Bobo. Z buta, bo nie będziemy tego hajsu marnować teraz, bo może się przydać na inne rzeczy. A mamy nogi, to ich używajmy, nie? Dzień dobry. A ty to kto? Tato, to jest ten facet, o którym ci mówiłem. A, w sprawie pracy, tak? Tak. Dobra, masz tę robotę, pod warunkiem, że umiesz mocno walić w maziowce, a mówmy się, byle idiota to potrafi. A teraz mam ważne sprawy do załatwienia. No dobra, to jest ten gościu, z którym byliśmy na początku w sklepie. Czyli ty mi się zajmujesz, pomagasz tacie na farmie. No nie mam wyboru. Brzmisz, jakbyś za tym nie przepadał. Nikt mnie nigdy nie zapytał, czego chcę. A czego chcesz? Od zawsze sądzę, że w życiu musi chodzić o coś więcej. Coś więcej niż to brudne miasto, niekończące się wojny gangów, nielegalne aktywności i tak dalej. Tutaj nikt, nawet mój ojciec, nie wierzy w to, że lepsze życie jest prawdziwe. Ale mam plan, jeśli zdobędę dość PDC, mogę uciec z tego paskudnego miasta i zostawić wszystko za sobą. I jak zamierzasz to zrobić? Cóż, nie znamy się jeszcze aż tak dobrze, żebym ci mógł to wszystko powiedzieć. Może innym razem.
Co się w ogóle potem robi z tą mazią? Och, używamy jej do... Co? Och, używamy jej w dyspenserach jako jedzenie? Co? Czyli to jest to, co jadłem całe życie? Tak jest i raczej nie narzekałeś. No niby nie, ale nie ma za co. Okej, zabiorę się za pracę. Ma miłego wyciskania mazi, okej. Dobra, praca. Wyciskamy maź. Okej, ale robota. Czyli no te robaki bije, które tą maź wydzielają. Ja pierdzielę. I tu też jakiś awans możemy mieć, widzicie? Tutaj jakieś punkty się dostaje za coś. No i co dalej? Koniec roboty, czy co? Aha, już nie mogę, czyli głodny jest, okej. No dobra. Czy jest coś, co możemy zrobić? Czekajcie, zobaczmy tą fabułę. To nie to. Dowiedz się więcej o pracy w kawiarni, ale jeszcze tej kawiarni nie widzieliśmy. Kaseta jest... Kasetę mógłbym kupić. W sumie mógłbym kupić kasetę. Dobra, idź do tego apu. Może tą kasetę kupimy jedną. W sumie wydamy prawie wszystko, ale myślę, że jest warto. Dobra, kup kasetę. To uczciwy układ, obaj dostaniemy to, co chcemy. Tak, bardzo uczciwy. Mam więcej kaset, jeśli cię to interesuje, ale cena to $200. Co takiego? Im mniej produktu, im wyższe zainteresowania, nim tym wyższa cena. Tak działa wolny rynek. Brzmi jak oszustwo. Jeśli ją chcesz, to za nią zapłacisz, albo możesz poczekać 50 lat, aż cena spadnie. Dobra, rozumiem. Okej. Zanieś kasetę Henry'emu. Myślę, że do Henry'ego pójdziemy. Z buta oczywiście. I tą kasetę tutaj przesłuchamy sobie. Okej. Idźmy, pogadajmy z Henrym. Dajmy mu kasetę. Hej, masz kasetę! To była jedyna, jaką miał Apu? Nie, ma ich więcej. Ale czemu ich nie przyniosłeś? Apu jest dość cwanym gościem. A, rozumiem. Kaseta nie jest podpisana. Ciekawe, co jest na niej nagrane. Nie wiem, ale mam nadzieję, że to jest coś wartego obejrzenia. Jest tylko jeden sposób, by się dowiedzieć. No i zobaczmy. Oglądanie filmu Stoney. Ciekawe, czy jakieś dostaniemy bonusy za to, nie? Okej. Uparty i utalentowany bokser poświęca wszystko, by odbić się od dna i osiągnąć sławę. Coś jak Rocky, bym powiedział. I tutaj jakieś punkty będzie można sobie wybrać. Chcesz mieć mięśnie jak Stony, zwiększa skuteczność ćwiczeń ze sztangą, skuteczność treningu na bieżni, skuteczność ćwiczeń z gruszką. Okej. Wow, to było super. Zdecydowanie Apu ma dobre filmy. Masz złamany nos. Jak to wygląda? Lepiej. <laughs> Jeśli znajdziesz jeszcze jakąś kasetę, to wiesz co robić. Przynieś ją tu. Pewnie. Okej, moi drodzy, to chyba dostaliśmy jakieś te... Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie to było.
Tu nie. A, tutaj. No właśnie. Mamy tych punktów chyba tutaj 70. Myślę, że tutaj one nie są jakieś takie ciekawe, ale aha, czyli po prostu odblokowujemy sobie kasety i możemy sobie te umiejętności tutaj z danych filmów ich się po prostu uczyć, nie? Tutaj ćwiczenia ze sztangą bonus, tutaj jest gruszka treningowa, a tutaj trening na bieżni. Tylko ciekawe, to pewnie podnosi siłę, to podnosi pewnie zwinność, a to podnosi kondycję. To jeszcze musimy się zastanowić później, jak będziemy się rozwijać naszego bohatera. Mamy tutaj, musimy zawalczyć na tym turnieju z tym gościem, no i tutaj musimy dowiedzieć się więcej o pracy w kawiarni, ale jakby tam nie ma możliwości na razie dotarcia, bo mamy odblokowane tylko wysypisko śmieci, sklep apu, siłownię, stary dom, no i farmę, nie? Tutaj inne budynki się jeszcze nie świecą, ale myślę, że możemy do naszego domu i zobaczyć, co się dzieje, bo dawno nas tam nie było. Okej. Pogadajmy z mamą. Czułabym się lepiej, gdybyś wciąż bawił się w garażu. Okej, czyli tutaj nie mamy nic ciekawego. Jak z jedzeniem? No właśnie, mamy trochę mało tego żarcia. Co to nam podniesie? Aha, okej. Czyli musimy po prostu iść do sklepu i tak. Ciekawe, co za te 28 dolarów kupimy. W sumie czekajcie, jest godzina 20. No to i tak musimy tam iść, bo nie mamy energii, bo tutaj chyba, żeby trenować, to musimy mieć te punkty. Okej, kupmy coś do żarcia. To ładuje 3 punkty zdrowia i tego 45. Dobra, trudno. Wydaliśmy na tą kartę masę pieniędzy, na tą kasetę, no i tutaj nie mamy teraz możliwości. Ale myślę, że jak się... A ja mogę gdzieś iść spać, czy nie mogę? Okej. Co się kończy za godzinę? Jakiś atut? Co to się kończyło? Przepraszam. Silny gniew. Aha, trening i skuteczność pracy. No ale jak będziemy zmęczeni, to nam to nic nie da. Musimy trochę podładować energię. Niestety spanie ładuje nam energię, ale ten tutaj tą statystykę obniża. Tu mamy energii full. Na siłowni Silvera to jakoś nas nie bardzo stać. Ciekawe, czy w tej fabryce będę mógł pracować, bo tutaj było ciekawie. Zobaczmy. A mogę. No to gitara. Popracujemy sobie trochę. No i tak to wygląda, moi drodzy, tutaj w tej grze. Że pracujemy, zdobywamy pieniądze. Tutaj niestety nie udało nam się zarobić. Czyli gdzieś jeszcze mógłbym tutaj... Chyba na tej farmie Bobo mogę zarobić kasę, co? Obijając te robale, o ile będzie to możliwe, zaraz zobaczymy. Okej. Może trochę chociaż tam pieniędzy wpadnie na jedzenie. Okej, dobra.
No i już jest głodny. No i już jest nasz bohater głodny. Czy mogę tu z nim zagadać? Nie mogę. Ale przynajmniej zarobiliśmy trochę pieniędzy. Dobra, tutaj chyba się nie da. Ja mimo wszystko poszedłbym tutaj kupić żarcie. Powinniśmy trenować, ale wiecie, no nie mamy jak tutaj się kupić żarcie. Dobra. Kupimy żarcie, pojedziemy do domu. Znaczy pójdziemy w sumie. Ja sobie jeszcze tutaj herbatki się napiję w tym czasie. Zróbmy sobie tutaj. Co ty wyprawiasz? Chciałbym coś zjeść. A wiesz, co ja bym chciała robić? Spać? Tak, chciałabym spać. Przestań tak hałasować, młody. No to co mam robić? Nie wiem, kup sobie jakieś przekąski czy coś. Jedzenie mazi z dystrybutora było łatwiejsze. Może tabletki na sen by pomogły, powinienem zapytać o nie Apu. No fajnie, tylko... Ej, no serio? Wynocha, nie zawracaj mi głowy, gdy śpię. Ja nie mogę... Kupiłem sobie żarcie i nie mogę go zrobić, bo... Ja pierdzielę. Tu nie mogę iść zarobić. No dobra, może tutaj będę mógł. Ale jaja. Ale jaja, moi drodzy. No dobra. Będę mógł coś tu zarobić? Ta dupa, nic. Tutaj nic. No dobra. Tutaj nic. Siłownia. W sumie to nie mamy energii w ogóle na ćwiczenia. A w domu Henry'ego coś się da? Czy po prostu będę musiał w kimono strzelić i tyle do następnego dnia? Zobaczmy, czy coś tutaj... Obejrzyj film. Aha. To mamy już obejrzane, dobra. Czyli chyba zostanie. Czekajcie, pójdę tu. Zobaczymy, czy będę mógł coś tutaj zrobić. Poproszę o trening. O, trening mamy, ok. A to ciekawe, ciekawe, ciekawe. No dobra. To ciekawa rzecz, nie widziałem tego jeszcze. Wow. Okej. Ciekawe, czy ten trening coś daje, nie? No dobra. Ten, co ma za jakieś umiejętności, jakieś złoto w ogóle. Kocha heavy metal, ale nigdy się do tego nie przyzna. <laughs> Dobra. No w ogóle jakie on ma statystyki, jakie ja mam. Ten co w robocie siedzi, jaki gość. No dobra. Trening, cyk.
No, porażka, ale zobaczcie, dużo więcej zdrowia, znaczy zdrowia mu nie zostało. Zobaczmy na statystyki, okej. Nie wiem, o co tu chodzi. A, tu pokazuje energię. Aha, okej. Optymista, okej. Dobra, zamknij, zamknij. No, na dziś wystarczy, wróci jutro. Okej, czy u niego też mogę sobie trenować? A czy ja zyskałem z tego tytułu jakieś rzeczy? To jest batonik. Dobra, zjedzmy. No okej, czekajcie, tutaj nie. Tutaj mamy, okej. Tu jeszcze nie wiem, więc nie będę tych punktów wydawał. Tutaj mamy możliwość nauczenia się. Co tu trzeba mieć w ogóle? Aha, dobra, bo musimy mieć statystyki odpowiednie. Cios w bok. Okej, czyli tutaj mamy jedno drzewko, tu się inne odblokowują, ale jeszcze ich nie widzimy. Aha, tu musimy mieć więcej, czekajcie, to możemy się nauczyć, ale nie wiem, czy jest sens. Teraz tego niskie kopnięcie, zadaje jeszcze więcej obrażeń, kopnięcie zużywające tyle samo energii. Aha, czyli jak wezmę to, to zastąpi kopnięcie zwykłe. Kopnięcie w brzuch, a cios w bok. Zadaje więcej obrażeń. Aha, czyli to jest lepsze niż cios pięścią, to jest lepsze niż zwykłe kopnięcie. Okej, czyli do tego, żeby mieć, to muszę mieć wytrzymałość 2, okej. No dobrze, moi drodzy. Może na tą siłownię wejdziemy, bo na nim ani nie byliśmy. Ciekawe, czy można wejść za darmo. Witaj, szanowny kliencie. Miło mi cię powitać w siłowni Silvera. Tutaj możesz w prosty sposób stać się silniejszym, szybszym i twardszym dzięki naszym neuromaszynom treningowym. To niesamowita technologia pozwoli ci stać się niezniszczalnym. A tu mamy coś, co bardzo przydaje się po walce. To doktor Masażyk, nasz masażysta. Może cię wyleczyć, to zupełnie darmowe. Pamiętaj, że zawsze możesz zamówić u mnie napoje energetyczne i jedzenie. Polecam przejście na dietę złożoną wyłącznie ze środków energetycznych. Okej. A co to za basen i kim jest ten gruby facet? To nasz super imersyjny program VR do ćwiczenia walki, wyłącznie dla VIP-ów. Okej, rozumiem. Chętnie odpowiem na wszystkie pytania, które możesz mieć. Co ja mogę nie kupić? Jakiś napój energetyczny. Dobra, ja za biedny jestem. No dobra, ale co to jest w ogóle? To takie są dziwne ćwiczenia. Co my tu mamy? Zobaczmy. O kurde. Przygotuj się na trening. Dobra, nie stać mnie. A tu? Co tutaj jest? Jakieś kurde maszyny dziwne, co? Aha, czyli tutaj po prostu w taki sposób można się uczyć, tylko że są efekty negatywne. Tracimy bardzo dużo tego, tej statystyki. Okej, tutaj jakby...
Dobra, zobaczmy tego doktora masażyka, bo tylko to mogę tutaj w tym momencie zrobić. Zwiększy nam zdrowie, obniży nam, osłabi naszą energię, ale za to... Okej. Czyli mam 7 dolarów, jestem głodny i w domu nie mogę nic zjeść. Całkiem przyjemnie. Okej. Teraz tak, zobaczmy, bo tutaj do tego sklepu Apu bym poszedł, bo tam może te proszki będą dla mamy naszego gościa, bohatera, ale nie wiem, czy tutaj będzie nas na to stać. Zapytaj o tabletki nasenne. Hej, Apu, masz może jakieś mocne leki nasenne? Słucham? Spojrzałeś na mnie i pomyślałeś sobie, tak, ten facet sprzedaje nielegalny towar? Nie, nie, nie to, nie o to. To, że sprzedaję moje ciało, nie znaczy, że sprzedaję też narkotyki. Nie to miałem na... Czytaj mi z ust, dzieciaku. Apu nie sprzedaje nielegalnego towaru. Dobra, rozumiem. Zapamiętaj to i nigdy więcej nie pytaj mnie o nic podobnego, jasne? Dobra. W tamtym automacie są specjalne cukierki. Wielu klientów mówi, że pomagają im zasypiać. Czyli masz automat, który sprzedaje cukierki na sen. Co? Oczywiście, że nie. To nie jest mój automat, po prostu udostępniam miejsce na niego w moim sklepie. To czy on jest? Nie twoja sprawa, dzieciaku. Dobra, idźmy do tego. Ile kosztuje cukierek? 3 dolary, dobra, kupmy. Jeżeli dzięki temu nasza mama tutaj będzie mogła się wyspać, no to jak najbardziej. Tu jakiś gościu jest, który nie mogę gadać. Tutaj jest jakiś typ, który ucieka, jak do niego idę. Dobra, idźmy, moi drodzy, do starego naszego domu. Dajmy mamie ten środek nasenny i może będzie można w końcu coś zjeść. Pogadajmy, pogadajmy. Daj cukierki na sen. Nadal masz problemy ze snem, mamo? Tak, ostatnio w ogóle się nie wysypiam. Może te cukierki ci pomogą. Skąd je masz? Z automatu nie będę wkładać do ust nic z żadnego automatu. Przecież nasz dozownik żywności to praktycznie taki sam automat, za który trzeba co miesiąc płacić. Nie słyszałeś, co powiedziałem? Słyszałem, ale założyłem, że sklep Apu to sprawdzone miejsce. Czyli są ze sklepu Apu. Technicznie rzecz biorąc tak. To czemu mi mieszasz w głowie? Połóż się tam na stole w miseczce, przepraszam. Wypróbuję je, gdy będę szła spać. No i dobra. Dobra, bo nie mogę nic zrobić. A tu mogę? Przygotujemy żarcie. A mogę tu zapisać. O Jezu, nie chcę zapisywać. Kontynuuj, panie. Ale dobra, zapisałem sobie w razie co. Ulubione cukierki mamy. Sprawdzę, jak śpi, jak zabita. No dobra, ale dlaczego nie chcą tutaj zadziałać? Co się dzieje? Czemu? O Boże, co tutaj jest? Czekajcie.
Wyjdźmy tu na chwilę, może coś się tutaj odblokuje, bo... Okej, tu mogę ze sztangą ćwiczyć, ale ona jest uszkodzona, więc nic z tego nie będzie. No dobra. No i co? Dobra, tu są jakieś cele. Ale nie działa, mam tą tabletkę. Połóż się na stole. A tutaj co jest? Aha! Dobra, taka interakcja. No dobrze. Czekajcie. No, tu nie mogę wejść. Czekaj, przejdziemy sobie tędy. No nie działa. No, ulubione cukierki mamy, nie działają. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, może zróbmy tak. Pójdźmy do Henry'ego na chwilę. A teraz pójdźmy z powrotem do domu, no bo nie działają. Nie wiem czemu. No. No to nie wiem. W takim razie zrobię taki myk, czekajcie. Może muszę się przespać, może musi minąć trochę czasu. Niech się tutaj nasz bohater prześpi. Będzie miał więcej energii do działania. Okej. Może teraz, może teraz. No nie chcę. Co jest, kurde? Ale jaja. Ej, jakie jaja tutaj są? Nie mogę tych cukierków załadować. Co jest? Kurde. Dobra, no trudno. Idźmy na tą siłownię. A nie mogę iść. O 5:20. No kurczę, no co jest? No dobra, moi drodzy, no to jak nie tak, to tak, no. Może musi minąć dzień, może to jest za szybko. Mogę na tym ćwiczyć, czy nie? No to tutaj dawaj, ładuj pompki, chłopie. Czyli tak, tutaj ćwiczyć mogę tylko w domu na tych narzędziach, albo mogę ćwiczyć w tej siłowni tam dziwnej, takiej zelektryzowanej, że tak powiem, nowoczesnej. Tak, jesteśmy głodni, jesteśmy zmęczeni, zajebiście. Okej. I nie mamy pieniędzy. A może teraz zadziałają. Nie, no jaja to są jakieś, moi drodzy. Przecież ja mam te cukierki. A nie mam tutaj ich. To jak nie mam? Dobra, może jakiś błąd. Czekajcie, pójdziemy do Apu. Polecimy do Apu, kupimy te cukierki. I zobaczymy, no. Ten automat mnie chyba oszukał. Dobra, teraz mam. Oszukali mnie, na cukierki mnie oszukali. Chamy. No dobra. Damy tutaj cukierka mamie. O.
Okej, jest. Okej, czyli śpi. Dobra, czyli już mamy to zrobione. No dobra, moi drodzy. Tylko sobie zapiszmy jeszcze. Zapiszmy, żeby tutaj wszystko było w porządku. No i tyle. Myślę, że ten odcinek zakończymy, bo to już będzie zaraz pół godzinki. No i mam nadzieję, że ten materiał się Wam spodoba, że tutaj przygody się tutaj Wam podobały naszego bohatera. Wiadomo, że trochę tego grindu jest, trzeba latać, zarabiać pieniądze, tutaj kombinować. No ale o to chodzi, to jest taka gra właśnie w takim klimacie i tak zrobiona, żeby trochę tu pokombinować. No ale dzięki temu nie jest monotonnie, trzeba naprawdę się czasem odpowiednio ten czas zaplanować, żeby tutaj być w stanie sobie zrobić to, co chcemy, tak? Także moi drodzy, drugi odcinek dobiegł końca. Zachęcam Was oczywiście do dawania łapek w górę, do komentowania moich filmów, no i do tego, żebyście zostawiali po sobie ślad, żebyście skomentowali mój film z jakimkolwiek tekstem, nawet, że nie wiem, komentarz dla zasięgu, jeżeli nie macie chęci, pomysłu, bo też jakby dużo osób, które ogląda w ogóle mój kanał, to jakby połowa praktycznie osób, które ogląda mój kanał, to są osoby, które mnie nie subskrybują, ale mnie oglądają. No dlatego zachęcam Was, moi drodzy, do tego, że jeżeli oglądacie kanał YouTube Prakero, to kliknijcie w ten dzwoneczek, kliknijcie subskrypcję, zaznaczcie wszystkie powiadomienia na kanale, bo to zwiększy moje zasięgi. Także moi drodzy, dziękuję Wam jeszcze raz. Kończymy ten odcinek z $1 na koncie. Miejmy nadzieję, że w kolejnych odcinkach ten nasz budżet się trochę zwiększy, bo umrzemy z głodu, jeśli tak się nie stanie. Ja teraz będę uciekał. Dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej, hej.